Chcemy wam zaśpiewać i powiedzieć ładnie. Proszę się nie gniewać, jak nam źle wypadnie, bośmy nie artyści, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, gdy brawa dostaniemy. Dziś tak ładnie wyglądamy. Nasze babcie i dziadków na występ zapraszamy.
Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Głośno wszyscy. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Babcia mnie utuli, po zabawie da obiadek. Wszystko wytłumaczy zawsze mój kochany dziadek. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Babcia mnie utuli, po zabawie da obiadek. Wszystko wytłumaczy zawsze mój kochany dziadek. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia.
Dzisiaj jest święto babci i dziadka, więc życzymy wam, niech te wiersze i piosenki umilą wszystkim czas. Dziś dla Słońce mami i całuski dla dziadusia. Dziś życzenia wnuczek składa i piosenki śpiewa wnusia.
Dziadku, kiedyś byłeś jak my, dzieckiem małym, jakie bajki dzieci w telewizji oglądały?
Dzieci, wy nie wiecie przecież, telewizji wtedy nie było na świecie.
Dziadku, gdy lat miałeś tyle, co my teraz, czy też cię interesował ekran komputera?
Dzieci, wy nie wiecie przecież, komputerów wtedy nie było na świecie.
W czasach, kiedy byłeś małym chłopcem, układanie z klocków Lego nie było ci obce.
Dzieci, wy nie wiecie przecież, klocków Lego wtedy nie było na świecie.
Takim opowieściom aż trudno dać wiarę, tamte czasy być musiały bardzo smutne, szare.
Nawet nie wiesz, wnusiu, jak bardzo się mylisz. Ja bym do tamtych czasów wrócił w każdej chwili.
Teraz na początek piosenki dla was mamy.
Moja babcia fajna jest, o tym ja najlepiej wiem. Gdy mi smutno jest i źle, zawsze przy mnie blisko jest. Bo babcia, bo babcia, najlepiej wszystko wie. Bo babcia, bo babcia, tak bardzo kocha mnie. Bo babcia, bo babcia, najlepiej wszystko wie. Bo babcia, bo babcia, tak bardzo
Kocha mnie. Dziadek to jest ktoś. Czasem mi zaśpiewa coś. Kiedy wolną chwilę ma, chętnie ze mną w piłkę gra. Bo dziadek, bo dziadek najlepiej wszystko wie. Bo dziadek, bo dziadek bardzo kocha mnie. Bo dziadek, bo dziadek najlepiej wszystko wie. Bo dziadek, bo dziadek bardzo kocha mnie.
Ja jestem piękny i mam cudne ciało. Ja jestem piękny i brzucha mi brak. Czasami lubię się klepać nieśmiało, bo kocham bawić percussion, o tak! One, two, three, four. O, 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 moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało perkusją jest. Ja się kręcę, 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 ja się kręcę i ty też się kręć. Ja jestem piękna i mam cudne ciało. Ja jestem piękna i brzucha mi brak. Czasami lubię się klepać nieśmiało i kocham bawić percussion, o tak. One, two, three, four. O, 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 moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało perkusją jest. Ja się kręcę, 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 ja się kręcę i ty też się kręć. Moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało perkusją jest. Ja się kręcę, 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 ja się kręcę i ty też się kręć. O, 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 moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało perkusją jest. Ja się kręcę, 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 ja się kręcę i ty też się kręć. O, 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 moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało, moje ciało perkusją jest. Ja się Ja się kręcę, ja się kręcę, ja się kręcę, ja się kręcę, ja się kręcę i ty też się kręć.
Do przedszkola odprowadzi i zabawkę kupi, pyszne ciasto mi upiece, cóż babci nie lubi. Dziadek rower mi naprawi, w smutku mnie pocieszy, chętnie ze mną się pobawi i z pomocą spieszy. Dzisiaj jest Dzień Babci i święto dziadusia. O tym dniu pamięta każda mała wnusia. My, wasi wnuczkowie, również pamiętamy i swoim najbliższym życzenia składamy.
Czy wy wiecie, moi mili, czy wy wiecie, ile babci, dziadków jest na całym świecie? Właśnie wielkie święto dzisiaj mają, więc wnuczęta im piosenkę śpiewać chcą. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dać jak, jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte, życzenia ślą przepiękne, babuniu i dziadziuniu latek sto. Babcia z dziadkiem nas nam ciągle umilają, zawsze dla niespodzianek wiele mają. Dziś w piosence miłość wielką wyrażamy, głośno teraz podziękować chcemy wam. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dać wam jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte, życzenia ślą przepiękne, babuniu i dziadziuniu latek sto.
Babciu, dziadku, wóz dam damy, tylko jedne, tylko jedne w sercu mamy. A tym sercu same luzy, żyjcie nam jak najdłużej.
Ja uwielbiam ją, babcia tu jest i patrzy na mnie, bo dobrze to wie, że kocham ją i w sercu chowam na dnie, bo Ja uwielbiam go, dziadek tu jest i patrzy na mnie, bo dobrze to wie, że kocham go i w sercu chowam na dnie. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. O, o, o. Z tej mojej babci wciąż dziewczyna fajna jest. I choć rozrabiam, ona się nie złości. Skąd każdej babci ta cierpliwość bierze się? Jasne jak słońce, to z wielkiej miłości. Z mojego dziadka wciąż wesoły chłopak jest. W czytaniu bajek nikt go nie pokona. Bardzo go kocham i najlepiej czuję się, gdy dziadek tuli mnie w swoich ramionach. Jej, to babci dzień, to dziadka dzień, to jest wasz dzień. Ja uwielbiam ją, babcia tu jest i patrzy na mnie, bo dobrze to wie, że kocham ją i w sercu chowam na dnie. Ja uwielbiam go, dziadek tu jest i patrzy na mnie, bo dobrze to wie, że kocham go i w sercu chowam na dnie. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. Jej, to babci dzień, to dziadka dzień, to jest nasz dzień. Ja uwielbiam ją.
Kocham babcię, kocham dziadka za ich serce, za ich miłość.
W dobrym zdrowiu, długie lata, niech nam żyją, niech nam żyją.
Serduszko maleńkie silnie dziś mi puka, bo złożyć życzenia to też wielka sztuka.
Kocham mocno babcię, dziadka, to nie żarty, moi mili. Dzisiaj im życzenia składam, by sto latek jeszcze żyli. Kochana babciu, w dniu twojego święta życzę, byś była zawsze uśmiechnięta.
I ty.
I ty, drogi dziadku, miej uśmiech na twarzy.
Niech.
Niech ci się spełni wszystko, o czym marzysz. Niech te płonące serca najlepiej wyrażą, co czujemy. Babciu, dziadku, za wszystko wam dziękujemy.
Wszyscy.
Dziękujemy! Wszystkim babciom sto lat, życzy dziś cały świat. Szczęścia każdego dnia, radość wiecznie niech trwa. Wszystkim babciom sto lat, życzy dziś cały świat. Szczęścia każdego dnia, radość wiecznie niech trwa.
Każda babcia była małą dziewczynką. Każdy dziadek biegał kiedyś za piłką. Potem dorastali, chodzili do szkoły, mieli piękne marzenia, ciężko pracowali, wychowali swoje dzieci, a czas leci, leci, leci.
Nowy rok to pora życzeń, a więc życzeniami wszystkie wasze wnuki stają tu przed wami. Kochana babciu i dziadku, nie jest to dziełem przypadku, że was bardzo tak kochamy i życzenia z serc składamy.
Poniedziałek pomyślności, wtorek kosz radości, w środę czwartek precz zmartwienia, niech i w piątek zdrapień nie ma, w sobotę i niedzielę życzę odpoczynku wiele. Żyjcie nam sto lat, drodzy dziadkowie, i mówcie do nas, kochani wnukowie.
I jeszcze prosimy teraz na następnych parę lat podarujcie swoim wnukom pełen worek dobrych rad. Moje życzenia zdrowia dotyczą, niech wasze lata tu się nie liczą. Niech babcia nigdy nam nie choruje, a dziadziu niech nam zawsze panuje.
Babciu, powiedz, jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć, czy na dworze ganiać? Czego bałaś się naprawdę, z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć, czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lalkę, albo może misie? Czy wolałaś czekoladę, landrynki czy ptysie? Gdzie jeździłaś na wakacje, z kim się przyjaźniłaś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaka byłaś? Super by było, tak wyczarować, by z moją babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Dziadku, przyzna się, czy dzieckiem raczej grzeczny byłeś? Procą łukiem czy buchawką w lesie się bawiłeś? Czy zrywałeś kiedyś jabłka w sadzie od sąsiada? Czy biegałeś po kałużach, kiedy deszcz napadał? Czy ciągnąłeś za warkocze swoje koleżanki? Czy to prawda, że z tornistra robiło się sanki? A czy w Indiańskim boju bawić się lubiłeś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaki byłeś? Super by było, tak wyczarować, by z moją babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię,
Kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem.